Wiśniewska, au nom de l'E C R, pour une minute.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, nie ulega wątpliwości, że bioróżnorodność należy chronić i państwem o takiej bogatej bioróżnorodności jest Polska. Sprawozdanie przygotowane przez pana posła Demesmaekera dobrze wskazuje kwestie problematyczne w dotychczasowej strategii dotyczącej ochrony różnorodności biologicznej. Jednakże zapisy dotyczące wydobywania gazu łupkowego zgłoszone przez Zielonych idą za daleko. Ich przyjęcie spowodowałoby niemożliwość wydobycia gazu łupkowego. Polsce zależy na zwiększaniu niezależności energetycznej od Rosji. Możemy to uzyskać poprzez właśnie wydobycie gazu łupkowego. Można to zrobić bez uszczerbku dla bioróżnorodności. I nie ma żadnych podstaw, aby, aby twierdzić, że wydobycie gazu łupkowego niesie większe ryzyko niż innego rodzaju działalność przemysłowa człowieka. Dziękuję.
Au nom de l'A L D, Madame Bearder, deux minutes.
This mid-term review could not be clearer. Unless Member States step up their efforts to better deliver and enforce legislation in the E U, we will once again fail to meet our biodiversity targets for twenty twenty, just like we did in twenty ten. Given this worrying trend, we cannot afford to